Kutno przywitało kolarzy drugiego etapu 30. Międzynarodowego Wyścigu Solidarności i Olimpijczyków. Podczas etapu prowadzącego ze Zgierza i liczącego 140 km nie zabrakło niespodzianek w postaci zamkniętego przejazdu kolejowego. Zdarzyły się jednak i te milsze. W czasie przejazdu przez Piątek, geograficzny środek Polski, kolarzom kibicował jeden z najbardziej utytułowanych polskich kolarzy Mieczysław Nowicki, który jako jedyny Polak zdobył na Igrzyskach Olimpijskich dwa medale. W Montrealu w 1976 roku srebrny w wyścigu drużynowym na 100 km i brązowy ze startu wspólnego. Na etap do miasta Róż dotarł także Zbigniew Bródka, złoty medalista w panczenach na igrzyskach z Igrzysk w Soczi w 2014 roku. Zwycięzcą etapu drugiego został Estończyk Norman Vahtra, który zdobył tym samym białą koszulkę lidera. Kolejne miejsce na podium zajęli Holender Johnson van Dalen i Patryk Stosz.
Lider Cycling Tartu, Estonia.
Brawo, brawo, tak jest! Bo być liderem wyścigu to jest naprawdę wielkie osiągnięcie i ciężka praca.
Dekorują Mieczysław Nowicki, prezes Towarzystwa Olimpijczyków Polskich, Waldemar Krenc, przewodniczący wyścigu i Zbigniew Bródka, mistrz olimpijski.
What was the hardest for you to
Patryk Stosz, lider klasyfikacji punktowej.
ride today's section? The weather or the track?
Koszulka biała, Lotto.
Actually, the weather, because it's very much crosswinds, so I have to be ready for action every moment in the stage.
Był jak był. To dziękujemy bardzo.
And the crosswind happened, so it was nervous all the time, and it's very hard for physiologically and mentally too.
Dziękujemy, Patryk Stosz, leader of points classification. And now let's meet the leader among the youngest rider, the young rider under 23. A teraz czas na klasyfikację młodzieżową i jej lidera, a więc zawodnicy do lat 23, Paul Tibbling.
You was the leader from the beginning of today part, or just at the end?
No, I was in the beginning too,
Brawo!
A temu sympatycznemu kolarzowi nagrodę wręczą pan Andrzej Słowik, twórca wyścigu,
but there was a train, so peloton catch us, and in the end we did another breakaway.
It's your first time when you take part in this kind of race?
kolarz, twórca wyścigu i pan Przemysław Błaszczyk, senator
No, I was at the same tour in last year.
Was your place then?
Rzeczypospolitej Polskiej, pan Krzysztof Kilański, zastępca przewodniczącego Zarządu Regionu Ziemi Łódzkiej Solidarność.
Then I was really behind because there was a lot of mountains. It was in south of Poland then.
Paul Tibbling, LKT Team Brandenburg, young rider under 23, blue jersey, of course, for the leader in that classification.
Okay, so we wish you luck at the rest of the race, and could you introduce yourself?
Klasyfikacja młodzieżowa do lat.
Thank you.
I proszę Państwa, miejsce drugie na dzisiejszym etapie, rzeczywiście emocjonujący sprinterski finish. So the second place in very, very fast finish in Kutno after 148 kilometers of hard work. Jason Van Dalen, Netherlands. Jason Van Dalen, Holandia, Metec.
A nagrodę wręczą Zbigniew Wdowiak, zastępca prezydenta miasta Kutna, i pan Mariusz Sikora, przewodniczący Rady Miasta Kutno.
Na dzisiejszym etapie Patryk Stosz, CCC Development Team.
Nagrodę wręcza pan Jacek Boczkaja, zastępca prezydenta miasta Kutno, i pan Zbigniew Wdowiak, zastępca prezydenta miasta.
Dzisiaj zajmujesz trzecie miejsce w dzisiejszym odcinku wyścigu. Jak oceniasz dzisiejszą trasę i pogodę, która chyba nie była łatwa dla kolarzy?
I jest, tak, jest, już idziemy, zmierzamy teraz mikrofon wejdzie we władanie człowieka, bez którego ten wyścig na pewno by nie trwał i nie odbyłby się, a więc przewodniczący Komitetu Organizacyjnego, słynny, to pada takie hasło zawsze w miastach etapowych, kiedy przyjeżdżamy, słynny samochód D1, a więc dyrektor wyścigu Waldemar Krenc, proszę bardzo.
No, trasa dzisiaj liczyła 150 km, dość wiało. Od startu poszła dosyć spora ucieczka, około 30 kolarzy. Przez większość czasu uciekaliśmy, tak, i w naszej ucieczce nie załapał się lider wyścigu i z tyłu nas gonili, tak.
Dziękuję bardzo. Ja od razu poproszę ojca, też mojego, bo jako mojego pierwszego przewodniczącego i twórcy wyścigu Solidarności, Andrzeja Sowika.
Później zamknęli nam szlaban.
Andrzej, zapraszam cię, zapraszam pierwszego dyrektora olimpijczyka Mieczysława Nowickiego, który funkcję porzucił dla ważniejszej funkcji wtedy ministra sportu.
Mieliśmy około 40 sekund i jak nam zamknęli ten szlaban, to już później wszystko się zjechało i już wszyscy jechaliśmy razem.
Panie senatorze, zapraszam naszych wspaniałych olimpijczyków.
Cały czas były te skoki i w końcu na rundach tak się ułożyło, że znalazłem się w tej ucieczce, która dojechała dzisiaj do mety i finiszowałem dzisiaj na trzecim miejscu.
Zbyszek Bródka, zapraszam cię, Marek Leśniewski, Misiu Taraska jako szef Solidarności. Panie prezydencie, zapraszam. Tu, panie starosto, zapraszam, bo z tego miejsca będziemy chcieli wam podziękować.
Dzisiaj wychodzisz też na prowadzenie, zyskujesz białą koszulkę w ogólnej klasyfikacji. Jak widzisz dalej swoje szanse?
No akurat ta koszulka mnie, <laughs> że tak powiem, nie interesuje.
Chcemy wam podziękować, bo dzięki władzom miasta, dzięki władzom powiatu, my dzisiaj możemy przyjechać do was na wspaniałą imprezę kolarską.
Interesuje mnie żółta koszulka, będę na pewno o nią walczył do samego końca. Mamy bardzo mocną ekipę, wierzę, że mi pomogą i na pewno tutaj powalczymy.
To jeden z najpiękniejszych wyścigów kolarskich, który został utworzony.